Po nagraniu wywiadu poszliśmy do hotelu, aby się spakować. Dzisiaj czekała nas podróż powrotna do Polski. Zamierzaliśmy pojechać do Sanctuary of Mary, Mystical Rose, Mother of Church, potem do Sirmione, a na koniec, objeżdżając jezioro Garda jego lewym brzegiem, udać się do Polski. Do Sanctuary of Mary, Mystical Rose, Mother of Church przyjechaliśmy w ulewnym deszczu. Po zaparkowaniu samochodu deszcz przestawał padać, a gdy doszliśmy do sanktuarium, całkowicie ustał. Dla mnie była to oznaka danej nam łaski z nieba.
Dla mnie była to osobista pielgrzymka do tego sanktuarium. Co czwartek bowiem uczestniczę w Godzinie Świętej w godzinach dwudziesta trzecia do północy w nabożeństwie ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Nakazał odprawiać tę godzinę świętą Małgorzacie Marii Alacoque Pan Jezus Chrystus w tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku, ukazując się jej w Paray-le-Monial w Chapelle des Apparitions. Podczas Godziny Świętej odmawiamy różaniec, którego rozważania czytamy z książki pod tytułem Maryja Róża Duchowna - Objawienia w Montichiari Fontanelle. Przeczytawszy tą książkę, zapragnąłem kiedyś odwiedzić to sanktuarium. Nie spodziewałem się, że będzie to tak szybko, bo zaledwie pół roku później.
Tu jest, tu jest płytkie, tu jest szerokość, w tym miejscu jest szerokość piętnaście kilometrów
Jeziora?
jeziora, a w najwęższym jest chyba trzy kilometry albo dwa i pół. Tam, ale to jest właśnie w północnej części, bo ono tak się zwęża, nie? I im bardziej się zwęża, tym bardziej jest głębsze, czyli chyba trzysta osiemdziesiąt metrów głębokości ma to jezioro.
Jakie ryby muszą tutaj być?
No zobaczysz.
trzysta osiemdziesiąt metrów głębokości?
Tak, tak. To jest, to jest prawy brzeg, a tu mhm. będzie lewy. I to jest te piętnaście kilometrów tutaj jest szerokości, nie?
Do Sirmione mieliśmy trzydzieści kilometrów. To niewielkie miasteczko w południowej części jeziora Garda. Położone na wąskim półwyspie, który wbija się w jezioro na cztery kilometry, niczym strzała z nieco utrąconym grotem. Zobaczyć tam można kościół Świętej Anny, zamek Scagliarich na wodzie, termy, grotę Catullusa, piękny park, plażę. Jest sporo miejsca na spacery. Aby zobaczyć wszystko, potrzeba minimum pół dnia. Nie mieliśmy tyle czasu, więc poszliśmy na lody.
Teraz jestem, kochanie, szczęśliwy. Przyprowadziłem chłopaków do naszej ulubionej lodziarni, tutaj w Sirmione. Jeden jem, jeden jem za ciebie, a dwa za mnie. Naprawdę są pyszne, są pyszne.
Czarny tulipan.
Ja.
Welcome to the jungle!
Co ty słuchasz? Aerosmith?
Nie, Guns N' Roses.
Guns N' Roses, dobra.
Słyszeliście o czymś takim? Downhill? Na tych rowerach downhillowych, co zjeżdżają po tych skałach, tak jak w Brazylii, wiesz, po tych schodach przez miasto, to tu były takie zawody.
No, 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 no. Tak.
No my się wtedy nie zatrzymywaliśmy, bo gdzieś jechaliśmy, ale oni, oni właśnie gdzieś tam z góry przez miasteczko zjeżdżali i tu mieli na koniec metę, nie? Pełno tych rowerów, wiesz, taka impreza widać była potężna zrobiona, downhillowa, tu w tym miasteczku.
Musieliśmy być na szóstą rano w Bydgoszczy, dlatego podziwialiśmy jezioro Garda z samochodu. Byliśmy już zmęczeni intensywnością tej podróży i tylko Kamilowi jeszcze się chciało nagrywać. Oddając hołd jego wytrwałości w nagrywaniu, uraczmy się scenami, które zarejestrował. Na jeziorze Garda zakończyliśmy nagrywanie. Jechaliśmy do Polski nocą, autostradą. Nie było już po drodze nic interesującego. Myśleliśmy, że wyprawa nasza dobiegła końca. Nie wiedzieliśmy wtedy, że za kilka dni polecimy do Szwecji, w której Duch Święty wskaże nam dalszą drogę. Tak więc to nie koniec naszych przygód, a dopiero początek. Zapraszam do następnej serii, której zwiastun już pojawił się na kanale.